Nazywam się Bogdan Przybysz. Jestem w tej chwili proboszczem, ale przede wszystkim kustoszem najstarszego sanktuarium maryjnego w archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej w Siekierkach. Pochodzę z diecezji rzeszowskiej, z parafii Krzywa Wieś pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Moja droga do kapłaństwa jest inna, bo każdy ksiądz ma inną drogę do kapłaństwa. Po ukończeniu szkoły podstawowej w swojej miejscowości rozpocząłem naukę w technikum budowy silników spalinowych lotniczych w Rzeszowie. Wtedy to było jedyne technikum w Polsce przy wytwórni silników lotniczych w Rzeszowie. Bardzo, bardzo dobre technikum. I chodziłem na katechezę do księży Saletynów od Matki Bożej Płaczącej z La Salette. I tam na jednej z katechez coś mówiliśmy o powołaniu. Ksiądz, który uczył religii, ja siedziałem tak pod koniec zawsze tych spotkań, przy ostatniej ławce, wtedy coś tam podszedł i mówi, ty chyba, Boguś, myślisz o powołaniu kapłańskim. A ja powiedziałem tak od razu, tak. I tam w czasie jednej z rozmów z księdzem właśnie katechetą powiedziałeś, jakoś tak doszło do tego, że jak zdam maturę, to od razu składam właśnie dokumenty do zgromadzenia księży Saletynów. I o dziwo, jako jeden z lepszych uczniów w technikum, w pierwszej piątce można powiedzieć, że się mieściłem, nie zdałem matury. I to z przedmiotu, z którego byłem naprawdę bardzo dobry, czyli z języka polskiego. No wielkie to było zdziwienie w domu, ale tu może nie będę o tym mówił. Dla mnie osobiście też było duże to przeżycie. No więc po tym, że nie zdałem matury, rozpocząłem pracę. Nie planowałem nigdzie do studia, później rozpocząłem pracę w swojej tam miejscowości, wykonując różne prace. Ale niedługo pracowałem, chyba z 3 miesiące i zostałem powołany do zasadniczej służby wojskowej. Ponieważ byłem w technikum lotniczym, zostałem skierowany do Oleśnicy, do Centralnego Ośrodka Szkolenia Personelu Technicznego Wojsk Lotniczych w Oleśnicy jako pomocnik mechanika lotniczego. Bardzo fajna praca, bardzo fajna służba wojskowa. I tam zbliżał się maj. Ja byłem dopiero 2 miesiące w wojsku. Jest taka zasada, że do przysięgi wtedy się żołnierza, który jest przed przysięgą, nie wypuszczało się z koszar. A ja chciałem zdawać maturę. I tak sobie ślubowałem, że jak zdam maturę, to znowu złożę dokumenty do właśnie do Zgromadzenia Zakonnego Księży Saletynów. I jako jedyny żołnierz z całego ośrodka dwa razy pisałem podanie, ale podanie odrzucone, wreszcie poszedłem sam osobiście, przekonałem swojego pułkownika tylko swoimi łzami chyba i determinacją i zezwolił mi. Jeździłem z drugim wojskowym już po przysiędze, ze starszym kapralem, zdałem maturę z wynikiem bardzo dobrym, ku zaskoczeniu bardzo wielu w mundurze. No jeszcze była kwestia wyjścia z wojska wcześniejszego, a przysługiwało mi takie to wyjście z pewnych względów. Rozpocząłem starania, opuściłem służbę wojskową 30 września i po przyjeździe do domu od razu pojechałem, złożyłem dokumenty, rozpocząłem starania o przyjęcie, ale zanim te dokumenty doszły, zanim to, to tamto, już było gdzieś tam w połowie października. Więc dostałem odpowiedź odmowną, że już jest po 1 października, po rozpoczęciu roku akademickiego, więc nie mogą mnie przyjąć. Można powiedzieć, że to tak jakby ktoś patrzył tak po ludzku, no to, że drugi raz odrzucają twoje pójście do seminarium, ktoś odrzuca, a więc może to nie tędy droga, nie? I tak sam nie wiedziałem, co zrobić, ale spotkałem w mojej parafii taki ksiądz wikariusz, jeździł motorem wtedy bardzo szybko. Znaczy wszyscy chyba jeżdżą szybko motorami, ale on też jeździł szybko. On mi powiedział, że to tak nie warto się tak podłamywać, nie? No i poszedłem dalej do pracy. I on mi też powiedział właśnie, że w diecezji szczecińsko-kamieńskiej brakuje księży, którzy by tu pracowali. I za jego namową, w czasie, gdy już pracowałem, złożyłem dokumenty do Wyższego Seminarium Duchownego diecezji szczecińsko-kamieńskiej i zostałem przyjęty za trzecim razem. To mówią do trzech razy sztuka. Kiedyś spotkałem księdza kilka, no, po święceniach, jeszcze nie, przepraszam, jeszcze byłem klerykiem. O tak, jeszcze byłem klerykiem i jeden z księży, który już mój kolega, który otrzymał święcenia kapłańskie, kiedy mu opowiadałem właśnie to, co teraz mówię, mówi, słuchaj, to jest znak, ewidentny znak powołania. Właśnie twoja wytrwałość i pokora w dążeniu do celu, to jest właśnie znak, że Pan Bóg cię wybrał. A to nie On ci stawia przeszkody, tylko ludzie stawiają przeszkody. A to nie znaczy, że nie masz powołania. No, znalazłem się, zostałem wyświęcony na kapłana w 93 roku, 12 czerwca. W tej chwili mam 16 lat kapłaństwa. Jestem na pierwszej placówce jako proboszcz i tak jak mówię, i kustosz w najstarszym sanktuarium archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej i jednocześnie najbardziej zapomnianym.
To sanktuarium powstało, losy są niesamowite, tam kościół był rozebrany przez ludzi. Później ci ludzie odbudowali kościół. W tym miejscu rozegrała się najbardziej krwawa bitwa w granicach obecnej Polski. Najwięcej polskich żołnierzy zginęło pod rabunak czerwoną. 2000 ludzi jest pochowanych, a powiedzmy za 4, może 5 tysięcy nigdy nie odnaleziono ciał. I ponieważ na cmentarzu tym nie wolno się było modlić, biskup Majdański, jak też pod namową księdza Januarego Żurawskiego, ustanawia w tym miejscu sanktuarium, czyli miejsce szczególnego działania Pana Boga. W tym miejscu nienawiści, zła i niepokoju i wojny ustanawia sanktuarium Nadodrzańskiej Królowej Pokoju, czyli miejscu, gdzie mamy się modlić o pokój. I tak też staramy się w parafii, w sanktuarium prowadzić te modlitwy. Powołanie nie jest łatwą drogą. Ja kiedyś, zanim zostałem księdzem, to różnie tak patrzyłem tam na księży, to tak myślałem, a to tamto ksiądz, myślę sobie. Ale kiedy zostałem księdzem, no to trzeba z pokorą spuścić głowę, że naprawdę jest to trudna droga. Trudna, piękna, wymagająca i trudna, ale jednocześnie też i jest coś wspaniałego w tym poświęceniu, że jednocześnie jest takie trudne, wymagające, a takie wspaniałe i piękne, jak gwiazdy świecące na niebie. Dziękuję bardzo.